Wodociągi Płockie witają serdecznie. Dziękujemy PWiK we Wrześni za nominację w Gaszyn Challenge. Oto nasz skromny wkład na walkę z chorobą sześciomiesięcznej Sandry Wolniak.
Podpór przodem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
My nominujemy Aquanet SA z Poznania, MPWiK Spółka z o.o. z Lublina, MWiK Spółka z o.o. z Bydgoszczy.